Ewak. Przygotowanie do ewakuacji. Jeśli możliwe, kontakt radiowy. Podaję status rannych i sytuację. Układam rannego na noszach, stabilizuję jego stan. Kontroluję krwawienie i drogi oddechowe do momentu transportu. C. Komunikacja z rannym, jeśli przytomny. Utrzymuję kontakt, żeby go uspokoić i monitorować stan świadomości. Jestem tu. Pomogę ci. Oddychaj spokojnie. Masz opaskę na ranie. Nie pozwolę, żebyś stracił więcej krwi. Jak się nazywasz? Wiesz, gdzie jesteś? Trzymaj się. Zaraz będziemy cię ewakuować. Uspokajanie żołnierza w szoku. Powtórzenie. Żołnierz w szoku może być zdezorientowany, panikować, a nawet działać agresywnie. Twoim celem jest przejęcie kontroli i skierowanie jego uwagi na coś konkretnego. Pierwszym, technika liczenia palców. Pomaga skupić uwagę, uspokoić oddech i kontrolować panikę. Spójrz na moją dłoń. Liczymy razem. Kciuk, wskazujący, środkowy, serdeczny, mały. Jeszcze raz, razem ze mną. Powtarzaj powoli i spokojnie. Jeśli dalej panikuje, dobra, a teraz policz swoje palce. Druga, technika oddychania. Box Breathing 4-4. Pomaga kontrolować oddech i zmniejsza panikę. Weź wdech przez nos. Liczymy do czterech. 1, 2, 3, quarter. Wstrzymaj oddech. Liczymy do czterech. 1, quarter. Powoli wypuść powietrze przez usta. Liczymy do czterech. 1, 2, 3, quarter. Znowu, razem. Powtarzaj do uspokojenia. Trzeci. Technika powtarzania rozkazów. Daje poczucie kontroli i skupia uwagę. Słyszysz mnie? Powtórz po mnie. Jesteś bezpieczny. Powiedz, oddycham spokojnie. Powiedz, trzymam się. Powtarzaj, dopóki nie przejmie kontroli nad sobą.